15, to jest dobra, uczciwa cena. Dobra, idealnie. Dzięki, ziomal.
Przyda się, mam nadzieję.
A Edo?
Nie, no tak bądźmy poważni, kurwa, kto by w takim kondomie dał się zamknąć? No nikt by się nie dał. Jak mowa o kondomach, to w ogóle byłem dzisiaj w aptece i pani aptekarka na mnie strasznie krzywo i dziwnie spojrzała. No bo idę do apteki. Najpierw kupiłem sobie leki na refluks żołądkowy, a potem poszedłem jeszcze kupić prezerwatywy. No i kupuję te prezerwatywy, tak pani na mnie patrzy i pyta, a reklamówka będzie potrzebna? Ja tak myślę, patrzę na nią i odpowiadam, nie, zazwyczaj gaszę światło. Popatrzyła na mnie takiego totalnego idiotę, zmarszczyła czoło, wydała resztę i się nie odezwała, nawet mi na do widzenia nie odpowiedziała. <laughs> O, niesamowite. Kurwa, jakie to było tragiczne. Olimpijczyk, ty zamknij pizdę, bo jesteś zdrajcą narodu i ty wiesz, o co chodzi. Ty wiesz, o co chodzi, kurwa. A powiem więcej. Jeszcze taki jeden żart w języku angielskim przeczytałem dzisiaj. Your mom is like airplane because she have a cockpit. Cockpit, rozumiecie? Cockpit. No nie wiem, mnie to nawet rozbawiło, no ale ja może faktycznie mam taki niskolotny poziom żartu, no. <laughs> Ale mnie to bawi.